Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
No, tak wygląda rejestracja pojazdu. To jest obsługujące okienka, a to jest kolejka końcowa. dziesięć minut nikogo nie było przy okienku. Same karteczki o rejestracji pojazdu.
Tu klient, którego pani obsługuje w tej chwili? Nie ma nikogo w kasie, proszę panią. Pół godziny stoi tabliczka, proszę panią. No, na litość boską. Gdzie poszedł? Do Krakowa? No.
Dokładnie.
No. No jaja se robią normalnie z klientów.
No tak, no bo wy.
A to w kasie pusto?
Czas, czas wolny jest tam.
No nikogo nie ma tam, proszę pana, no.
No, bo wszyscy sobie poszli do domu, tak?
Pan tam podejdzie, tam otworzy, otworzyli. No, to, to, to jaja normalne, no. Jak klienta godzinę nie ma, to może pani wziąć człowiek ma się obsługiwać do cholery ciężkiej, nie? Proszę panią, pół godziny tu stoi, ta tabliczka stoi, proszę panią. Pani mnie wkurza dzisiaj.
Prawda?
No.
Tylko, tylko u nas takie w tym urzędzie zapieprzonym we Włocławku. No. Śmiechu warte.
A kolejka rośnie.
Może ja też pracuję i muszę na czas kałuta. No, a ja nie, nie, nie tutaj to nie mam żywca na panią się patrzeć.
O.
I tak stanę tutaj, bo tam będą wołać, żebym słuchała.
Przerwa na kawkę.
Jaja to robią normalnie.
No to sobie nagrywam, to na YouTube'a umieszczę, to będzie widać. Jak pięknie kolejka się porusza w Urzędzie Miejskim we Włocławku. Znaczy komunikacji, przepraszam.
I, a czy będę miał jakiś tymczasowy dowód, czy...
Jedna osoba.
Ale, ale, ale to są, to są screeny normalne. No.
O, w końcu druga osoba. Jeszcze tylko pięćdziesiąt.